Niekryty, ty to powinieneś być jednym z bohaterów The Office. Hmm.
It's true.
Witam. Dziś razem z Septagonem rozwiążemy pewną sprawę, która będzie wymagała od naszych nieustraszonych detektywów umiejętności wtopienia się w środowisko młodzieżowe. Zapraszam.
Sprawę poprowadzili detektywi Michał Warłak, Diablo oraz Marcin Doman, szef.
Czasem mówi się, że niewinna plotka potrafi zniszczyć komuś życie. Tak było w przypadku naszej klientki, Małgorzaty Waryńskiej, znanej w środowisku jako Wiksa.
Jeśli bohaterka, wokół której opleciemy główny wątek, nosi pseudonim Wiksa, to ja już wiem, że będzie dobre melo. Carmelo Anthony. Oglądajmy i punktujmy.
Co jest?
Kurde, świeca dymna, uważaj!
To był Uralca K-pop?
A jak myślisz?
Czy oni zdurnieli? Co oni chcieli nas spalić?
Chyba nie wezwiesz psiarni.
Pewnie, że nie! Zdecydowanie bardziej racjonalnym zachowaniem jest podniesienie niebezpiecznego, dymiącego przedmiotu i rzucenie go na przedkowidową, ergo zatłoczoną ulicę. Bravissimo!
Mówiłam przecież panu cały czas, ale pan nie słuchał.
Ale ja nie mogę w to uwierzyć, no pani Ręko. Jak pani mogła mnie pomylić z jakimś cieciem?
Dozorca chyba już bardziej siwy.
Tak?
Nie no, co wy, jesteście jacyś nienormalni czy co? Przecież ten chłop ma z sześćdziesiąt lat. Wyglądało, jakby wszyscy się na mnie uparli z tym moim wiekiem, a przecież ja jestem młody synek.
Oj, faceci są jak wino. Jakbyśmy mogli, to byśmy wszystkich najebali. Też kiedyś jeździłem na desce. Byłem mistrzem face grindów, stąd ten ryj.
Ty, mordo, masz nowy blat?
Tak, rzeczywiście kupiłem ostatnio nowe biurko, mordo.
Wymieniłem, stary już był zużyty jak po przejściu stada dzików.
A, blat w sensie dek. Mi ostatnio uczeń tłumaczył, co to znaczy flexować się, bo miał straszną spinę, że cringe'owałem nowym iPhone'em za ćwierć Sasina.
A Ural, wymieniłem mu wiksy.
U Wiksy dajesz zarobić tej oszustce.
Chciałem zobaczyć, czy nie sprzedaje podróbek.
Czy ktoś jeszcze nie zrozumiał, że olewamy Wiksę?
Niech zamknie budę i będzie po sprawie.
Tak łatwo nie zamknie, trzeba ją sprowokować.
To spalmy tą pieprzoną budę. Przecież wszyscy kupowaliśmy u niej sprzęt i wszyscy jesteśmy jej ofiarami.
Nie odpadam, mam kuratora.
No w sumie podpałka to zbyt gruba akcja. Trzeba dorwać jej syneczka, oko za oko, ząb za ząb.
Hammurabi. Taki raper. Ej, ziomeczku, nie bądź głąb, oko za oko, a ząb za ząb.
mezopotamskie bity.
Twierdzi pani, że handluje oryginalnym sprzętem, a klienci twierdzą, że to podróbki, tak?
No dokładnie, jest cała fala hejtu w internecie, no ktoś chce mnie zniszczyć. Dzień dobry.
Jaki dobry. Przez panią e, mój syn ma złamane nogę w dwóch miejscach. Ja tego tak nie zostawię. Zobaczymy się w sądzie.
No widzicie, jak się tutaj ostatnio dzieje.
Mm.
Mam cały czas awantury.
Proszę. Bardzo dobrze pamiętam te czasy, kiedy było się mistrzem jazdy na desce. No, co prawda przed telewizorem, na konsoli.
Tony Hawk's Pro Skater dwa. Mieliśmy z kolegą w liceum tylko demko, ale i tak siedzieliśmy przy tym pół dnia. Piąteczka dla wszystkich moich widzów, którzy pamiętają Tony Hawk's Pro Skater dwa. I jak się przewijało kasety długopisem, żeby zaoszczędzić baterię? Ale jesteśmy starzy.
Szefie, ja tu byłem młody, jeździłem. Miałem nawet w szkole ksywę. Oryginalną. Mistrz deski.
Jeszcze niech wejdzie na stół z tą deską.
Coś tam dzieje. Chyba mi biodro pękło.
A tak swoją drogą. Ciekawe, kiedy stereotyp wyluzowanego nastolatka, który jest wyluzowanym nastolatkiem, dlatego, bo nosi czapkę daszkiem do tyłu, przestanie obowiązywać. Ale myślę, że to już pora. Teraz młodzież nie nosi czapki, tylko zaświadczenie o depresji.
Jezu Chryste. Ja, ja umarłem i odwiedził mnie doktor Alban.
Czy Diablo właśnie powiedział: Jezus Maria, ja umarłem i odwiedził mnie doktor Alban?
Jezu Chryste. Ja, ja umarłem i odwiedził mnie doktor Alban.
I jak tu nie kochać Septagonu całym serduszkiem? Nie wiem.
Ty, tego szczura to gdzie wypożyczył?
Siostrzeńca.
A te, aha, siostrzeńca, no bo te, ten kostium to chyba też od własnego syna z gimnazjum, nie?
Ty, foka, o co ci chodzi?
O to, że tylko co czwarty nastolatek ma siwą brodę i zwraca się do pani jeszcze starszej od siebie per Dziunia?
Dziunia! Ja się po prostu wtapiam w tłum, rozumiesz? Grunt to dobra atmosfera w miejscu pracy. Cel osiągnięty. Jeździłeś coś?
No, to przed telewizorem.
Tak, ja tak samo. Wymiatam też. Chodź tu.
Myślę, że dzisiejsza młodzież na sto procent nie zorientuje się, że coś tu nie gra.
To było specjalnie. Siemano.
Siemanero.
Możemy tu się troszeczkę karnąć?
Jak pokażecie selfiaka z bitwy pod Grunwaldem.
Dzięki, chłopaki.
Ej, ja też tu jestem.
Dzięki, dziewczyno.
Dokładnie. I tak, mistrzu, jak ty jesteś taki specjalista, to może nas troszeczkę poduczysz, co?
A dlaczego mam was uczyć? Skąd was, wyście się w ogóle tutaj wzięli?
Jak to skąd? Stamtąd? Jesteśmy zapalonymi hobbystami.
Ta, to nie miejsce dla lamerów, w dodatku w takim wieku.
Dokładnie, to nie dom starców.
Normalnie ustawiłbym gówniarza do pionu, ale z racji przyjętej roli musiałem trzymać nerwy na wodzy.
Dokładnie to samo mam na zajęciach. Każdego dnia. Bonjour Kubuś, co tam słychać? U mnie Laila X D Jolo. Lernujemy?
Dobrze się pan czuje?
Kręcę bekę, nie bądź dzbanem. Odmień bycz na sapie. No odmień, nie prankuj, jolo.
Panie Maćku, nie wiem, kto tak mówi, ale nikt w pana wieku.
Normalnie ustawiłbym gówniarza do pionu, ale z racji na zajmowane stanowisko musiałem trzymać nerwy na wodzy.
A po co się tak podzierałeś?
Po to, gościu, że jestem twardzielem, który może połamać kark takiemu gówniarzowi jak ty.
A dlaczego swojego ziomka nazywasz szefem?
E, szefem, no bo ten, no bo jest e, moim tym szefem w sensie takim, wiesz, e, w biurze, no, szef wszystkich szefów, tak wiecie, o co chodzi, nie? No.
I to <laughs> sugerujące, że jak ktoś jest nastolatkiem, to się ze wszystkiego głupio rechocze. Diablo, ty się wtopiłeś w otoczenie jak cheddar w makrojala.
Dobra, chodź Diablo, idziemy. Poćwiczymy sobie jeszcze.
Dziwne. Śruba ciasno trzyma, nie powinna się sama odkręcać.
No to może to jest jakaś lewucha.
Podejrzewałbym wręcz tę deskę o zorganizowanie strajku kobiet.
To może to jest jakaś lewucha. Dzieciaki mówiły, że takim się tu handluje.
Nie, znam Wiksa. Nie, nie rolowałaby tych chłopaków.
Jak można nie trafić do muszli, to ja nie rozumiem, no. Wam to się wydaje, że te kilkanaście centymetrów nie robi różnicy.
My mężczyźni po prostu jesteśmy optymistami. Jak widzimy szklankę zapełnioną do połowy, to od razu myślimy, że wódka.
A o świat to chyba na głowie stanął.
Ja.
A co ty tu małpujesz, co?
A, wie pani, właśnie dostosowuję się do tego świata.
To w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym pomyślisz o zmianie płci, bo trochę ocipieć można.
Wyczytałem, że takie stanie na rękach doprowadza właśnie krew do mózgu, utlenia tą krew, karmi komórki, no i w ogóle samopoczucie jest lepsze. Dobra, niech mi pani zada jakieś e, trudne pytanie, takie najlepiej matematyczne.
Ile to jest ćwierć Sasina?
No po śmierci męża nie mogłam długo znaleźć z nim kontaktu, dlatego postanowiłam dotrzeć no przez pasję życiową.
I założyła pani skate shop.
No nie tylko. Jeszcze namówiłam Radę Miasta, żeby y, zbudowali skatepark. No i dzięki temu, dzięki mnie, młodzież ma komfortowe warunki, żeby trenować.
No to ładnie się teraz szczeniaki pani odwdzięczają.
Nie wiem, co mam myśleć o tym, nie wiem, co mam zrobić jeszcze.
Ja myślę, że pani już zrobiła wszystko, co pani mogła. Zadzwoniła pani pod SEPTAGON, a my jesteśmy najlepszym rozwiązaniem problemu.
Mm, nad.
Chyba kojarzę tego gościa.
Kto to jest?
Tylko ostatni raz go widziałem, jak był szczeniakiem. To jest ten, to jest Antek Waszka Ważykiewicz. Tylko co on tu robi?
Waszka? To nie znam. To ale patrz, z kim on się spotyka. To nie jest Kacper?
Kacper, co tam?
Biznes by był, mam fajny, fajne zielone do ogarnięcia.
Fajne zielone? Fajna to jest moja nowa książka, a jak chcesz pogonić zioło, to powiedz, że od tego palenia twarz ci się roztopi jak plastusiowi lecącemu w stronę słońca i będziesz przekonany, że pies szczeka do ciebie alfabetem Morsa, a przecież nie może, bo on nie żyje od siedmiu lat. I właściwie to czemu ja zjadłem siedemnaście snickersów? Czego was uczą w tej szkole? To są podstawy marketingu.
Jakbyś chciał coś przykurzyć, się wychillować.
Nie, stary. Skupiam się na zawodach, wiesz, nie...
Nie ten.
Nie jaram na boku.
Na pewno? Bo to jest stary, bardzo dobry temat.
No serio, no.
No dobra, no a tamte twoje ziomki tam na rampie?
Kur... to nie są moje ziomki, jak chcesz, to se ich pytaj.
Dobra, wyluzuj sobie, ich zapytam. Bez spiny.
Dobra, no siema.
Siemano.
Powodzenia.
Ty, no ja nie wiedziałem, że on handluje zielskiem, nie?
A wiedziało się, że zajebał smerfąfele i je schował w uszach? Musiałem.
Siema kolego, możemy się z tobą poślizgać?
Co zrobić?
No, w sensie ten, e, pojeździć, pośmigać na, na desce, nie?
Normalnie.
Spoko, jak chcecie, to sobie jeździcie.
No, już nas z tego też skateparku wypieprzyli, nie?
W ogóle dzięki za wstawkę. Nie boję się Urala i mogę się z nim bić, ale nie po to tam poszedłem.
No, ale tak cię obserwujemy, no to ty ten sport chyba traktujesz yy, tak zawodowo, co? Na poważnie.
A co, gazet nie czytasz?
A co, byłeś?
Nie, no słuchaj, byliśmy po sprzętu twojej matki i widzieliśmy w sklepie twoje zdjęcia na ścianie, nie?
Super, że jeszcze w ogóle ktoś tam kupuje.
No, a co? Sklep jakiś nierentowny?
Nie, wszystko teraz strasznie podrożało. Wiesz, inflacja, te sprawy. Żeby coś konkretnego kupić, trzeba by było, nie wiem, zostać dealerem, prostytutką, wymusić nerkę, sprzedać haracz. Albo jeśli to wszystko jest zbyt skomplikowane, możemy po prostu zainstalować taką specjalną wtyczkę w przeglądarce, dzięki której dostajemy z powrotem część hajsu, który wydajemy na zakupy online. Na przykład na Allegro, jak coś zamawiasz i masz odpalonego Letyshopsa, to dostaniesz jakiś procent wartości zamówienia z powrotem. I to nie jest jakiś tam talon na kurwę i balon, tylko konkretny pieniądz, który możesz sobie przelać na przykład na PayPala i może jednorazowo to nie są jakieś miliony, ale w ciągu roku, nie robiąc właściwie nic oprócz aktywowania tej usługi za darmo, możesz już uzbierać trochę hajsu na coś fajnego, ale też możesz zostać dealerem, prostytutką, wymusić nerkę albo sprzedać haracz. Decyzja oczywiście należy do ciebie. Ja ze swojej strony mogę szczerze polecić Letyshopsa, bo naprawdę sam z niego korzystam i to działa. Więc jeśli macie ochotę, to link znajdziecie w opisie, do niczego się nie zobowiązujecie, zawsze możecie to sprawdzić. Jeżeli okaże się, że kłamie, to możecie to odinstalować i wejść tu na ten film i powiedzieć, że kłamie. Ale nie kłamie, to wam roztopi twarz.
Jak tam, Max? Masz dla mnie coś o tym Uralu?
Nie, ale prawie opanowałem tajemną sztukę logowania się na dziwnie przekrzywionym obrazie, jak na prawdziwego detektywo-hakera przystało. To nie jest Max, tylko Musk Elon.
Mam. No więc em, sprawdziłem go dosyć poważnie w internecie. Mm, no i numer jest taki, że on nie bardzo się udziela, nie za dużo też pisze na forach, więc y, albo jest w porządku, albo po prostu bardzo uważa.
Ty, no a może on po prostu jest zajarany tak sportem, nie?
W każdym wypadku ta Magda to już zupełnie inna para kaloszy. No więc sprawdziłem w internecie nie tylko to, co, ale też w jaki sposób pisze.
No dobra, Maxa, możesz trochę jaśniej?
Pewnie.
Magda popełnia pewne charakterystyczne błędy stylistyczne i ortograficzne, które są bardzo podobne, a właściwie takie same, jak te, które popełnia ten hejter, co w internecie cały czas y, hejtuje e, sklep Wiksy.
Analiza porównawcza tekstu. No, brawo, Max, brawo.
To się nazywa idiolekt.
Dobrze wiem.
Pierwsze dwie sylaby w punkt, ale trzecia nie lekt, tylko ta. Właśnie powiedziałem Maxowi, że jest idiotą, tylko użyłem idiolektu.
Co się tu dzieje się?
No więc chodzi o to, że każdy z nas ma pewien specyficzny sposób mówienia, jak i pisania. No i to jest trochę jak odcisk palca.
Że co się odciska się?
No, na przykład y, pani Irenka bardzo często używa słowa się.
Pierdol się! Powiedziała wpuszczona w semantyczne maliny pani Irenka.
No bo tak się mówiło się u nas.
No. To w taki sposób chyba właśnie F I B dorwało Unabombiera.
Następnego dnia detektywi czekają pod blokiem Magdy.
Um, zabawię się w detektywa. Mm, mm, ktoś tu ewidentnie chciał wczoraj po pijaku gdzieś pojechać. Ja pojadę tylko, Halina, po papierosy. Ale ty kompletnie pijany jesteś. Spokojnie, dam sobie radę. Ty nawet klamki w tym samochodzie nie możesz znaleźć. Ale jutro będzie wstyd.
Patrz, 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 idzie nasza Magda. Dawaj. Siema, Magda. Chcę pogadać.
Dziewczyny też mogą jeździć na desce i palić blanty. Bo mogą, na tym polega płeć kulturowa. Hello?
A to wy. Ja nikogo nie uczę, ani nie udzielam lekcji nawet za kasę.
Słuchaj, chodzi nam o twoją działalność w necie.
No co wy, F B I?
Diablo.
F I B.
No dobra, dziewczyno, lepiej się już przyznaj, tak? Mścisz się, bo chłopak z tobą zerwał, tak?
Nie, Kasper nigdy by ze mną nie zerwał.
No dobra, no to ty z nim zerwałaś, tak?
Nie, to Wiksa kazała mu ze mną zerwać, a on co? Posłuchał się mamusi.
No, czyli proste. Mścisz się na matce.
Dajcie mi spokój, bo jak nie, to zacznę krzyczeć.
Wiemy, że to ty rozpuściłaś plotkę o podrobionym towarze.
Ludzie, pomocy! Oni mnie napastują!
Nieprawda, ja chciałem tylko umyć zęby, a ja wypolerować laczki.
Spokój się, dziewczyno, przecież narobisz przypału, no wiesz co będzie, będzie...
Co jest? Diablo, diablo.
Oscara za montaż dźwięku otrzymuje Tenet, ale Septagon był bardzo blisko.
Wszystko w porządku?
W porządku.
No, po głosie słyszę, że w porządku.
No, to był cios poniżej pasa. No, niestety dosłownie i w przenośni, no ale na całe szczęście macie te kule z granitu.
Nie doceniłem tej dziewczyny. Mieliśmy ją już na widelcu, ale brakowało nam stuprocentowego dowodu. Jedno wiedziałem na pewno.
Nie chciałbym bez ciebie ty żyć.
Sklep już dawno nie przynosił zysków. Zobacz, za niedługo będę więcej płaciła za wynajem niż za zarabiam w ogóle.
Zorganizujemy spotkanie skate'ów. Zaproszę wszystkich z osiedla.
Mhm. I jeszcze dolejemy oliwy do ognia. No.
Zauważ, że wiele sklepów działa internetowo. Nie musimy mieć stacjonarnego sklepu.
Moje lokowanie tak pięknie działa.
No a czytałeś te hejty ostatnio? Przy takich komentarzach to nie znajdziemy szybko klientów.
No dobra, ale możemy wymyślić inną nazwę, jakąś taką światową.
This is the Reebok or the Nike.
No i to może być właściwa droga, pani Irenko.
O, i no pamiętajcie, nie samemu. Wszystko trzeba publicznie.
Mhm. I nagrywać najlepiej. Pani Irenka podsunęła nam dobry pomysł. Postanowiliśmy wziąć Wiksę, jeszcze raz pojechać do Magdy i wyjaśnić ten temat raz na zawsze.
Dosyć tego, musimy to zakończyć.
W Polsce już teraz średnio można.
Dosyć tego, musimy to zakończyć.
Może najpierw powiesz, o co chodzi.
Pamiętacie tych dwóch lamusów, co tutaj wczoraj byli?
No.
Oni są w zesłaniu od Wiksy.
Halo? Jest tu kto? Pusto kompletnie, nie?
Jest.
Stary, jesteśmy prywatnymi detektywami. Pracujemy dla Wiksy. Próbujemy ustalić, kto chce jej zaszkodzić.
Wiedziałem. Dziadek, to się lepiej pośpieszcie, bo oni kręcą jakąś grubszą akcję pod sklepem.
Ale jaką akcję?
Wiesz co, nie wyglądali na pokojowo nastrojonych. Lepiej się pośpieszcie.
Tam jest Kacper.
Dobra.
Nie spisywać towar na aukcję.
Zapierdzielamy. No, szybko.
Szybko, kurwa!
To co, który pierwszy?
Magda!
Cieniasy.
Oni są tak hardkorowymi skate'ami, że żeby się zjarać, palą skate shop, motherfucker!
Magda, co ty robisz?
Ustnik z witryny, nie widzisz?
Nie widzisz, kur... palę budę twojej starej!
Poje...
No połam mu te nogi, na co czekasz? Przecież kur... tego chciałeś!
Cóż za szczyt rebelii! Niszczenie mienia, przemoc fizyczna i przede wszystkim brak maseczek. A tak serio, kiedyś nastoletni buntownicy wyglądali tak. Dobra, słuchajcie, już czas! To co robimy? dziesiąta zero jeden. Podpalamy tamtą budę, a tamtemu łamiemy kulosy. A dziś wyglądają tak. Dobra, słuchajcie, już czas. To co robimy? dziesiąta zero jeden. Godziny seniora czekamy. Ewentualnie możemy nakasłać na klamki. Tylko nie na klamki, gówniarze!
Chciałam spalić sklep za to, że zniszczyłaś mi mój związek z Kasprem.
To ja z tą zerwałem.
Tak, ty! Ty się słuchasz swojej mamusi, dlatego wszyscy mają z ciebie kurpekę.
Weź jakaś gówno prawda, zerwałem z tą, bo jesteś jakaś tępa. Dlatego.
No a kto powiedział, że jego stara sprzedaje lewy sprzęt? A kto powiedział, że on mi dupę obrabia?
No ja, bo łapiesz wszystko to, co ci mówiłam.
Ty głupia dzido.
Przestań, Ural, nie zniżaj. Nie zniżaj się, nie zniżajcie się do jej poziomu. Co z tymi wpisami?
Trochę wpisów tu, trochę wpisów tam. A wy co się kur... patrzycie? Ty rzuciłeś racę, a ty przykleiłeś plakat. Wszyscy cię nienawidzą, rozumiesz? Wszyscy!
Słuchaj, młoda, od tej chwili masz zakaz zbliżania się do mnie, do mojego syna. I masz cały ten hejt w internecie, masz wszystkie wpisy usunąć, zrozumiałaś?
Mhm, mhm. Dobra, dobra, kur...
Jeżdżaj, bo nie chcę cię więcej widzieć.
Ja nawet nie wiem, o co chodzi.
O nic, musimy tylko znaleźć bletkę dwadzieścia na dwadzieścia metrów. I tysiąc sneakersów.
Kacper Waryński wygrał ogólnopolskie mistrzostwa w trikach na deskorolce i dostał angaż do profesjonalnej drużyny skateboardowej. Nie zapomina jednak o swoich kolegach z podwórka i zawsze ma dla nich zaproszenia na imprezy. Jego mama wciąż prowadzi sklep, do którego znowu wrócili klienci. Magda Walczak poddała się terapii i pod okiem specjalistów uczy się panować nad swoimi emocjami.
I to już niestety koniec tej kolejnej fascynującej przygody w świecie Septagonu. A dzięki temu odcinkowi wiemy, jak nabić skate shop w Bongo. Na ogłoszenie parafialne. Po pierwsze, kochani, jeszcze raz przypominam o wtyczce Letyshops, dzięki której możecie dostać z powrotem część pieniędzy, które wydajecie na zakupy online. Link do wtyczki macie w opisie. Polecam. Po drugie, jak nie będziecie chcieli czytać, to można z tego zrobić bledki. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja! Hello! O, Lenuś, jak on sobie siedzi, jak on sobie siedzi, jak on siedzi.